Dzień dobry Państwu. 18 marca 1921 roku Polska i Rosja bolszewicka podpisały w Rydze traktat pokojowy, zwany traktatem ryskim. Ten traktat, ten pokój kończył niewypowiedzianą, toczoną od 1919 roku wojnę polsko-bolszewicką. Czy ten traktat był sukcesem Polski czy Rosji bolszewickiej, czy też był wynikiem kompromisu? Myślę, że tu trzeba zgodzić się z większością historyków, że był to wynik kompromisu i że osiągnięte tam porozumienie było wynikiem układu sił, który był wówczas między Polską a Rosją bolszewicką. Te głosy, które się pojawiają często w publicystyce, że Polska mogła o wiele więcej zyskać, chodzi głównie o granice na wschodzie, moim zdaniem są nieuzasadnione. Twórcą tego pokoju były wszystkie siły polityczne, które wówczas dominowały w polskim parlamencie, ale głównie trzy. Na czele delegacji stał polityk Polskiego Stronnictwa Ludowego Piast Jan Dąbski. Jak wiemy, wówczas w Polsce był rząd Wincentego Witosa, rząd Obrony Narodowej, więc było rzeczą naturalną, jakby, że właśnie z tej partii będzie przewodniczący polskiej delegacji, który potem do końca, a więc od powiedzmy sierpnia 1920 rozpoczął te rokowania, zakończył je właśnie w marcu 1921 roku. Jan Dąbski był obecny we wszystkich trzech fazach tych rozmów, to znaczy najpierw w Mińsku Litewskim, to był sierpień 20 roku, kiedy jeszcze Bitwa Warszawska, czy w ogóle wojna była nierozstrzygnięta. Potem po przeniesieniu tych rozmów, tak zwanych preliminariów pokojowych w październiku 1920 roku w Rydze, również on był przewodniczącym i wreszcie on podpisywał jako przewodniczący delegacji w Rydze właśnie 18 marca 1921 roku. Obok niego czołową postacią był Stanisław Grabski, reprezentujący wówczas Narodową Demokrację, czyli Związek Ludowo-Narodowy. Właśnie przez niektórych Grabski jest uważany za architekta wszystkich zapisów, a głównie przebiegu granicy, którą ustalono, przypomnę, ustalono ją jeszcze w październiku 20 roku. W 21, 18 marca tylko potwierdzono to, co wynegocjowano jesienią 1920 roku. Trzecią postacią ważną dla nas przy tej analizie jest Norbert Barlicki, przedstawiciel PPS-u. Ta trójka, Dąbski, Grabski, Barlicki, właściwie od samego początku nadawała ton rozmowom pokojowym, które toczyły się, przypomnę, głównie już W końcu września i na początku października 20 roku. Dlaczego właśnie te trzy postaci? Po pierwsze, wojna bardzo osłabiła pozycję obozu Józefa Piłsudskiego i pałeczkę w prowadzeniu polityki zagranicznej, również na odcinku wschodnim, przejęły partie polityczne, czyli ówczesna, no powiedzmy, większość sejmowa, czy też największe kluby parlamentarne. Co ciekawe, przeciwnicy polityki tych trzech ugrupowań, które dążyły do jak najszybszego zakończenia wojny, bo takie było przekonanie opinii publicznej, że tą wojnę trzeba szybko zakończyć, a nie próbować jej kontynuacji. Otóż te siły, które się z tym nie zgadzały, były to głównie z obozu Józefa Piłsudskiego, były dosyć pasywne. Józef Piłsudski miał swoich przedstawicieli w Rydze, między innymi Leona Wasilewskiego. Natomiast nie ma żadnych śladów, żeby on blokował te rozmowy, nie zgadzał się, notabene jego podpis, czyli Leona Wasilewskiego, figuruje pod samym traktatem ryskim, czyli dokumentem z 18 marca 21 roku, a nie ma na przykład podpisu Stanisława Grabskiego, który w tej ostatniej fazie już nie brał udziału. Dlatego podsumowując tą pierwszą część mojej wypowiedzi, niewątpliwie był to wynik kompromisu, choć są tacy, którzy twierdzą, że ten pokój można było zawrzeć już w roku 1919. To jest inna dyskusja, czy wojna już w 20 roku była do uniknięcia. Mówiliśmy o tym przy okazji obchodów stulecia Bitwy Warszawskiej. Wtedy, w konkretnych realiach przełomu XX i XXI roku, ten pokój był powszechnie oczekiwany. Jeżeli tylko powiem, że delegacja polska, która wracała z Rygi do Warszawy, była witana na każdym dworcu kolejowym entuzjastycznie przez ludność, to pokazuje, że zawarcie tego pokoju cieszyło się powszechną aprobatą. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o te głosy przeciwne, to pojawiły się one początkowo tylko w kręgach ziemiaństwa, które utraciło majątki, czy znalazło się po drugiej stronie granicy, głównie na terenie Mińszczyzny, czyli wysuniętej bardziej na wschód od granicy, którą przyjęto w Rydze. To były głosy oczywiście no, z ich punktu widzenia uzasadnione, natomiast musimy oceniać tą sytuację, która powstała z punktu widzenia interesów całego kraju. Otóż te głosy nie znajdowały wówczas poparcia na przykład w parlamencie, dlatego że już 15 kwietnia 1921 roku traktat ryski został ratyfikowany zarówno przez parlament, jak i przez naczelnika państwa Józefa Piłsudskiego.
Polemiki na ten temat pojawiały się już w latach 30., a i dzisiaj w różnego rodzaju publikacjach próbuje się jakby je odgrzewać, mówiąc, że nieprawdziwie podając fakty, że bolszewicy byli gotowi do oddania nam jeszcze większej ilości ziem, a myśmy tego jakby nie przyjęli. Badania historyczne tego nie potwierdzają. Z drugiej strony można powiedzieć w ten sposób, że druga strona tego sporu, czyli obóz Józefa Piłsudskiego, no jakby sam siebie wyłączył z tej decydującej rozgrywki, czyli rozmów pokojowych, ale to już jest inny temat. Czy można powiedzieć, że traktat ryski był w jakimś sensie zakończeniem polityki wschodniej Piłsudskiego, porażką jego koncepcji, którą nazywano federalistyczną? Przypomnę, że ta koncepcja polegała na próbie budowy między <clears throat> Polską a Rosją państw, głównie Ukrainy, ale mówiło się też o Wielkim Księstwie Litewskim. Natomiast koncepcja Romana Dmowskiego zakładała nie wspieranie państwowości ukraińskiej, tylko po prostu zawarcie pokoju z Rosją białą czy czerwoną i tak zwany podział Kresów Wschodnich. Bez wątpienia w roku 21, a więc w czasie rokowań ryskich, i sam traktat był zwycięstwem koncepcji Dmowskiego, czyli tak zwanej koncepcji inkorporacyjnej i oraz koncepcji polegającej na podziale między Polską a Rosją Kresów Wschodnich. Co ciekawe, sam Józef Piłsudski uznawał, że tak właśnie nastąpiło. W jednej z wypowiedzi już po zakończeniu wojny powiedział, że naród polski nie zaakceptował jego koncepcji geopolitycznych i należy się z tym pogodzić. Stąd też ta pasywność jego przedstawicieli, między innymi generała Mieczysława Kulińskiego, ale również Leona Wasilewskiego w Rydze, którzy raczej nie stawiali żadnego oporu i nie przeciwstawiali się większości delegacji, o której już wcześniej mówiłem, czyli Grabskiemu, Barlickiemu i Dąbskiemu. Czy traktat okazał się trwałym sukcesem polskim? Z perspektywy późniejszych wydarzeń, wybuchu II wojny światowej, tego co się działo, oczywiście odpowiedź na to pytanie brzmi raczej negatywnie. On zapewnił pokój Polsce na tej flance wschodniej zaledwie 20 lat. Ale był to wynik nie tyle błędów samego traktatu, który musiał być wtedy zawarty w takich warunkach, jakich został zawarty, ale generalnie nierozstrzygniętej I wojny światowej, tak zwanego niedobicia Niemiec i to, że ta wojna druga wybuchła, jakby było już poza traktatem ryskim. Dzisiaj po tych 100 latach powinniśmy obchodzić tą rocznicę No właśnie przy takiej refleksji, że nie zawsze pokój zawarty w takich warunkach jest pokojem trwałym, ale że jednak dążenie do pokoju, które było powszechne w Polsce, no było tak silne, że ten traktat musiał zostać zawarty. I nauka jeszcze inna, że nieraz koncepcje bardzo romantyczne, bardzo wzniosłe, ale są bardzo trudne do zrealizowania. Jeżeli one upadają, to wtedy do gry wchodzą politycy, którzy uprawiają tak zwaną politykę realną. Z tym mieliśmy do czynienia również w Rydze. Delegacja polska musiała zmierzyć się z tą rzeczywistością, która wówczas istniała i myślę, że więcej uzyskać Polska wtedy nie mogła.